McDonald's. Ja wiem, może taki zabawny temat, ale posłuchajcie.
Kiedyś byłem.
Strasznie zabawne.
McDonald's nie miał takiej sytuacji od początku pandemii. Są efekty bojkotu. Generalnie jakby idea jest taka, że McDonald's pokazał swoje wyniki za globalna sprzedaż w restauracjach McDonald's wzrosła między październikiem a grudniem 2023 o 3,4%. Szacunki wskazywały zaś na 4,7%. Słuchajcie, bo to jest, jeszcze podkreślę, wzrost między, jak tutaj piszą, październikiem a grudniem 2023. To nie jest, że całego roku. O 3,4%. Agencja Reuters zauważyła, że tak słabego wyniku gigant burgerowy nie miał od października 2020, czyli od roku wybuchu pandemii COVID i związanym z nią lockdownem. Dyrektor generalny McDonalda nie ukrywa, że spadek jest związany z bojkotem na Bliskim Wschodzie, a także krajach takich jak Malezja, Indonezja i Francja, czyli tam, gdzie, jak podkreślają egipski dziennik Ahram, gdzie muzułmanie stanowią większość lub dużą część lub dużą mniejszość. Bojkot wynika z faktu, że McDonald's jest tam posądzany o proizraelską działalność. Zaczęło się od tego, że jeden z franczyzobiorców w Izraelu zaoferował darmowe posiłki dla żołnierzy. W odpowiedzi prowadzący restauracje w sieci krajach arabskich zwiększyli datki na pomoc humanitarną dla Palestyńczyków w strefie Gazy, no i tak dalej, i tak dalej. Generalnie jakby słuchajcie, chciałem jakby tym tematem pogadać o bojkocie konsumenckim. Co w ogóle myślicie na ten temat, bo bojkot konsumencki dla mnie to jest bardzo, bardzo interesujący temat, który polega na tym, że ludzie się bardzo zapalają, po czym bardzo szybko zapominają i myślę, że tutaj mogę przytoczyć piękny bojkot konsumencki, kiedy mieliśmy początek wojny na Ukrainie i Polacy obiecywali, nie będę kupował w Leroy Merlin, nie pójdę do Decathlona, nie pójdę tak i tak dalej.
Wojny, dokładnie. Decathlonu, tak.
Tak się składa, że akurat znam prezesa Decathlonu i, nie, przepraszam, Leroy Merlin i zadzwoniłem do niego i tak po pierwszym kwartale mówię, no jak tam sytuacja, słuchaj, powiedz. No, żadnej różnicy nie widzimy, no jakby ani w ilości klientów, którzy przychodzą do nas, ani w obrotach, nie masz zupełnie różnicy, nie?
Górkę.
Także co w ogóle myślicie?
Tylko tutaj, znaczy tak, on może być skuteczny, jeśli, znaczy to, że jest skuteczny, tutaj widzimy na przykładzie McDonalda, przy czym tam ta motywacja była zdecydowanie większa, bo jest większa solidarność wśród tych narodów arabskich. W przypadku tutaj Leroy Merlin w takiej sferze deklaratywnej, czyli my jesteśmy oczywiście z Ukraińcami, wspieramy ich, ale no jeśli mają właśnie w Leroy czy w Decathlonie, nie wiem, w Decathlonie mają tanie spodnie, no to idziemy, kupujemy, nie? Więc znaczy jako mechanizm wywierania presji ja uważam ją za bardzo skuteczną i popieram. Na zasadzie daję jednostce możliwość decydowania. Ja no często może nie traktuję tego jako bojkot, ale nie ukrywam, że głosuję swoimi pieniędzmi i unikam niektórych marek, które z jakiegoś powodu uważam, że obędą się bez moich pieniędzy i po prostu wybieram inne. I gdy to robi dużo osób konsekwentnie, to ma wpływ na, to tak troszeczkę jak z polityką, tak? Niby to nic nie znaczy, bo to przecież giniemy tam gdzieś w tłumie, ale jak ten tłum jest odpowiednio duży, to To można zdziałać wiele. Ja ogólnie zachęcam do przemyślenia.
Każdy postępuje dobrze, jeżeli nie wymaga to od niego żadnej pracy. Jak już wymaga jakiejś pracy, czy wyrzeczenia, czy zapłacenia więcej za czepek do basenu, to nagle okazuje się, że dobra, okej, tym razem sobie zjem hamburgera, czy tym razem sobie to kupię, ale od jutra znowu bojkotuję. Więc umówmy się, bojkot konsumencki może mieć jakiś wpływ, ale na pewno musimy się umówić i pewnie będziemy zgodni, że to nie jest coś, co jest stałą, nie jest jakimś konstans. Czyli nawet jeżeli zdarzy się jakiś spadek obrotów, to podejrzewam, że będziemy rozmawiać tutaj za rok o McDonaldzie, tym bardziej, że mają na celu i w planach wprowadzenie dodatkowej marki i może się okazać, że stworzą nową markę i będą notować dwucyfrowe wzrosty. Nie obawiałbym się o takie biznesy, które są tak rozwinięte jak McDonald's, bo dla nich to jest tylko jeden z wielu gorszych, mniejszych kroczków, ale oni i tak cały czas idą do przodu. O tym trzeba pamiętać.
Ja tylko tutaj dodam, że to ja jestem takim przypadkiem osoby głupiej i irracjonalnej. Co kto potrzebuje, może wziąć w nawias albo i nie brać w nawias. A mianowicie zdarza mi się na przykład kupować polskie produkty, które zdaję sobie sprawę, że są droższe i mógłbym nabyć jakiś zamiennik o porównywalnej jakości, czyli robię coś irracjonalnego, płacę więcej, płacę więcej, płacę więcej.
Ale wielu z nas tak robi, tak.
Za to i robię to dosyć regularnie, bo uważam, że jeśli tam
Czemu irracjonalnego? W jakim kontekście znowu? Bo on to w kontekście ekonomicznym może tak, ale zasady?
ekonomicznym. No, znaczy, dlatego powiedziałem, że można wybrać w nawias i nie, dla mnie to jest racjonalne i ja realizuję w ten sposób swoje jakieś...
Mirek, ale z drugiej strony większość ludzi tak postępuje, bo możesz sobie kupić Coca-Colę, nie wiem, w Biedronce, a możesz iść do restauracji, usiąść jak człowiek, napić się za 3 razy tyle tego samego, nie?
Znaczy no nie większość, bo tutaj jakby to akurat w kontekście marek to ten patriotyzm jest różny w różnych krajach i my akurat jesteśmy gdzieś w tyle, w przeciwieństwie na przykład do Francji.
Mhm.